ねえ、昨日出かけてたよな。誰とどこにいたの？ええ、そんなの話必要ない？あるに決まってるだろ。俺はこんなにお前のことを思ってるのに、なんでわからないかな。知ってるよ。昨日元彼とカフェにいたよな。なんで会ってたの？ねえ、教えてよ。なんでそんなことしてるのって。そんなのお前のことをずっと見てたからだよ。
ささやけり。影をうごめきて招きたり。月影ばかり道を照らさん。
おいおい。
何？よし、俺様が相手だ。俺はこいつらとは違うぜ。俺はあらゆる格闘技を身につけ、最後に覚えたのがこれだ。 <laughs> ジャギ様から盗み取った北斗神拳、とくと味わわせてやるわ。 <laughs>
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
北斗神拳はにせんねんの一子相伝。お前ごときが使えるほど甘くはない。ほほう。
Kierowca o mało nie potrącił pieszego na pasach, ale na szczęście ten wyszedł i go pobił. Zgadnijcie, jakim samochodem poruszał się kierowca. Renata, przed tobą walka o twoje życie prywatne, lewą nerkę i prawe płuco. Czym poruszał się kierowca? A. Zaporożcem. B. B M W. C. Trabantem. Czy D. Ursusem. Zastanów się dobrze. Wybór może być tylko jeden. A nerki masz w sumie dwie, ale to wiesz.
Zastanów się na spokojnie, mamy dużo czasu. Ale zalecam pośpiech, lekarz tego czasu nie ma.
Pomału, pomału. Dobra, odpowiedź D, B M W.
Zaznaczam odpowiedź C.
Nie, mówiłem D.
Niestety, odpowiedź C.
Mówiłem D.
Odpowiedź C jest błędna. Ale nic.
D mówiłem.
Lekarz już czeka na operację z lewą nerką, prawym płucem i stracił właśnie swoje życie prywatne. Najważniejsze.
Najważniejsze.
Dobra zabawa.
Katolicka organizacja zgłosiła do prokuratury sklep rockowy, ponieważ ten sprzedaje ciuchy z wizerunkiem szatana. Ośrodek Monitorowania Chrystianofobii Fidei Defensor na Facebooku ogłosił, że wyśle zawiadomienie do prokuratury, ponieważ sklep rockowy sprzedaje ciuchy, które mają na sobie wizerunek szatana. Szatan, szatan. Gdzieś już to widziałem. Tak? Ośrodek Monitorowania Chrystianofobii Fidei Defensor? Tak, tak. No, mam tu jednego. Dzisiaj porozmawiamy o znaczeniu słowa. Jak wielkie znaczenie może mieć słowo. Chociaż w twoim przypadku, Marcin, na przykład słowo penis ma niewielkie znaczenie. Ha.
Oczywiście. Za to słowo pochwa w twoim przypadku, Reniu, ma ogromne znaczenie.
<laughs> Hm. Na przykład słowo chuj, który się nigdy nie słucha.
Hmm. Pięknie.
Piękne, prawda?
Prawda. Przywodzi mi na myśl jedno skojarzenie.
Jakie?
Ciebie.
<laughs> No tak. Albo na przykład pieniądze, których nigdy w życiu nie zobaczysz.
Kojarzą mi się one z jednym chujem.
Jakim chujem?
Z tobą.
Ha, ha, ha.
<laughs>
O, ty to jednak jesteś Marcin.
Oj, Renia, żebym ja kiedyś od ciebie pieniądze dostał.
<laughs> Widziała kiedyś świnia niebo? <laughs> Nie widziała.
<laughs> Nie widziała.
Kogo to obchodzi, powiedz mi? Każdy krzyk.
Nikogo.
Myślałeś kiedyś o samobójstwie?
Oczywiście, dzisiaj to rozmyślałem bardzo szczegółowo, nawet, wiedzia- nawet myślałem, jak ono przebiegać.
Jak?
No, please, dude, don't hurt me. I'm an innocent man. Please, I have a whole life to live. No, no, ah, ah.
Dokładnie.
Aha. <laughs> Może nie wchodźmy w szczegóły. Witam. Ja jestem Renata Ogórek i niestety, ale muszę teraz sama prowadzić FLESZBEK'a, ponieważ nie ma z nami już Marcina. Doszło do pewnych komplikacji. A więc przejdźmy do meritum. Mężczyzna zaatakował baner z napisem "Zmień piec", bo myślał, że chodzi o zmianę płci. Do sytuacji doszło we Wrocławiu pod kościołem Michała Archanioła. Mężczyzna był agresywny i właśnie myślał, że chodzi o zmianę płci, chociaż akcja tyczyła się zmiany pieca. Była to po prostu akcja przeciw smogowi. Ta sytuacja przypomina mi trochę sytuację z Marcinem. Taką tutaj dygresję, anegdotkę zrobię. Pamiętam, Marcin miał chyba rozliczać się z P I T u albo z jakichś rachunków, nie pamiętam dokładnie. I zapytał mnie właśnie, jak jest po angielsku rachunek. No ja to mu odpowiedziałem, debil. No ale Marcin to źle zinterpretował. No taki, no debil.
Ej, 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 mordeczko! Ty teraz przesadzasz w tej chwili. Znowu mnie obrażasz od debili.
Co ty tu robisz?
Wróciłem. I wkurwiasz mnie.
Ej.
Czemu mnie obrażasz od debili?
Nie, nie o to chodziło.
No mordeczko, przesadzasz w tej chwili.
Ale chodziło mi o rachunek.
Mordeczko, no przesadzasz, no wiesz o co chodzi.
Nie, nie, że debil.
Dzień dobry. Z tej strony Marcin Szczurek. Wracam do was z ośrodka badań chrystianofobii. A to jest FLESZBEK.